Cześć, tu Ela w kuchni. Przygotowałam dzisiaj dla Was piernik herbaciany. Na początek mieszam składniki suche: soda oczyszczona, mąka oraz przyprawa do piernika. W wysokim naczyniu ubijam jajka wraz z cukrem na puszystą pianę. Gdy piana już będzie puszysta, małymi porcjami dodaję mąkę. Na początek nie dodajemy całej mąki, zostawimy to na koniec, jak damy składniki płynne. Teraz dodajemy olej, ale dodajemy małymi porcjami, bo ciasto potrafi nam się zważyć. Następnie dodaję stopiony, przestudzony miód. Miód oczywiście musi być przestudzony, żeby się ciasto nie zwarzyło. Na koniec dodam herbatę zaparzoną z dwóch ekspresówek, aby była bardzo mocna, oczywiście też przestudzona. Na koniec dodam pozostałą mąkę. Z ciasta, tak przygotowanego ciasta pieczymy trzy placki w temperaturze stu siedemdziesięciu stopni przez około piętnaście minut. Jak placki nam się pieką, przygotowujemy krem. Na spód garnka wlewamy niewielką ilość wody, aby nam się mleko nie przypaliło. Dodajemy część mleka i doprowadzamy do wrzenia. W pozostałej części mleka mieszam cukier, budyń waniliowy oraz mąkę ziemniaczaną. Wszystko dokładnie razem mieszam i będę dodawać do wrzącego mleka. Po wlaniu mieszamy cały czas, aby nam nie przywarło do ścianek naczynia, ścianek garnka i odstawiamy do wystudzenia. Przekładamy do zimnego naczynia, przekrywamy folią, folia oczywiście w kontakcie, aby nam się kożuch nie stworzył i odstawiamy w chłodne miejsce do przestudzenia. Jak budyń nam przestudzi się, będziemy robić krem. Miękkie masło ucieramy z cukrem pudrem i małymi porcjami dodajemy przestudzony budyń. Oczywiście dajemy na kilka razy, aby nam się nie potworzyły grudki, żebyśmy dobrze to wymieszali. Gdy już mamy gotowy krem, możemy piernik przekładać. Spód pierwszego placka smarujemy powidłami śliwkowymi. No to będziemy dodawać pierwszą warstwę kremu. Dokładnie smarujemy po kątach. Jeżeli nie mamy rantu, po prostu możemy składać to bez rantu albo w formie, której żeśmy piekli. Dokładnie smarujemy kremem. Dajemy drugi placek. Również smarujemy powidłami śliwkowymi. I ponownie smarujemy kremem. Będziemy przykrywać trzecim plackiem, a na wierzch trzeciego placka będziemy robić polewę czekoladową. Smarujemy kremem.
Żelatynę moczę w zimnej wodzie, aby napęczniała. Po kilku minutach będziemy ją upłynniać. Ale zanim będziemy ją upłynniać, przygotowujemy mleko z masłem, topimy w rondelku. Dodajemy cukier. Żelatynę, żelatynę możemy upłynnić w kilka sekund w mikrofalówce bądź w kąpieli wodnej we wrzątku. Dodajemy, że zanim dodamy żelatynę, dodajemy oczywiście kakao. I tak jak powiedziałam wcześniej, upłynniam żelatynę w gorącej wodzie. Można to zrobić w rondelku nad gorącą wodą bądź kilka sekund w mikrofalówce. Upłynnioną żelatynę dodaję do polewy, którą odczekam parę minut i będę polewać mój piernik przełożony. Możemy posypać według uznania. Najlepiej przełożony piernik zostawić na całą noc w chłodnym miejscu. Na następny dzień, gdy ciasto jest już przesiąknięte tymi smakami, ciasto miodowe jest o wiele miększe i smaczniejsze. Życzę, życzę smacznego. Do zobaczenia wkrótce.